Kim był najpotężniejszy Sith? Sith, który pożarł dosłownie całą planetę i żył ponad tysiąc lat pod trzema imionami. Mówimy o Vitiate, znanym też jako Tenebrae i Valkorion. Zaczyna jako niezwykle utalentowane dziecko na Medriaas. W młodości podporządkowuje sobie myślami całą okolicę, a własnego ojca obala i torturuje miesiącami. To preludium do największego wyczynu, rytuału na Anatemie, który wysysa życie z planety do zera. Brak mocy, brak fauny i flory. Cisza, a on zostaje nienaturalnie wzmocniony i praktycznie nieśmiertelny. Czasem przyjmuje tytuł cesarza Sithów, buduje ukrytą potęgę na Dromund Kaas i prowadzi długą grę. Wojny z Republiką, zimne rozejmy, agentura w każdej frakcji. Operuje nie tylko ciałem, tworzy głos i awatary, rozszczepia własną świadomość, potrafi przetrwać jako czysty duch, który nawiedza i przejmuje żywicieli. Gdy wydaje się, że zniknął, wraca. Z czasem znamy go jako Valkorion, wieczny imperator. Rządzi technicznie zaawansowanym imperium spoza standardowego konfliktu Jedi Sith. Pociąga za sznurki rodziną, Arkanem, Texanem i Vaylin. Znów działa jako mistrz manipulacji, kuszenie, szantaż, obietnice mocy, przy minimalnej swojej ekspozycji. Z czasem zostaje pokonany przez własną rodzinę, aczkolwiek rządził przez ponad tysiąc trzysta lat.